Dzień dobry, witamy Państwa w takim majówkowym komentarzu portalu epetrol.pl do sytuacji rynkowej. Chcemy wspomnieć w paru zdaniach chociaż o tym, co się dzieje na światowym i krajowym rynku paliwowym, żeby Państwu dać pewną informację, jak mogą wyglądać ceny w najbliższych dniach, jeśli chodzi o stacyjną średnią w naszym kraju. Tak złowrogo wygląda benzyna 95-oktanowa, podrożała o grosz i kosztuje 6 zł i 66 groszy. Natomiast olej napędowy, jak zaklęty niemalże od końcówki marca, nadal bez zmian 6 zł i 69 groszy. Również bez zmian w tym tygodniu autogaz z ceną 2 zł i 84 grosze za litr. Jeśli chodzi o sytuację na rynkach światowych, tam nie ma dnia wolnego, nie ma takiego odpoczynku jak w przypadku rynku polskiego i tam działo się sporo, chociażby w konsekwencji zmian na rynku amerykańskim, zmiany zapasów. Mamy wyraźny spadek. Ropa w tej chwili sięgnęła poziomu nieco ponad 83 dolarów za baryłkę, a więc to jest zmiana no wręcz skokowa, czy lawinowy spadek ceny surowca. Zapewne w najbliższym czasie to będzie nieco przynajmniej przez ropę odpracowane, ta zmiana zwyżkowa nastąpi, ale jednak no ten jednodniowy, taki potężny ruch obniżkowy na pewno zostanie zapamiętany i wpłynie na kształtowanie się cen paliw gotowych. Jeśli chodzi o sytuację w kraju, tutaj nie spodziewamy się jakichś bardzo znaczących zmian. Ceny zapewne będą stabilne w najbliższych dniach i tutaj prognoza dla benzyny i diesla jest dosyć podobna. Warto powiedzieć o tym, że te ceny zapewne, ceny tych obu paliw będą się w najbliższym czasie mogły zrównać. Jeśli chodzi o benzynę 95-oktanową, to prognozujemy przedział 6,62, 6,72 na ten kolejny tydzień, a więc już okres po majówce między 6 a 12 maja. Jeśli chodzi o olej napędowy, 6,63 do 6 zł i 73 grosze za litr. W przypadku autogazu również stabilizacja między 2,82 a 2,89 za litr. Także tutaj wielkich zmian nie oczekujemy. Pamiętajmy, że w okresie majówki na większości stacji sieciowych funkcjonują takie czy inne promocje lojalnościowe. Można sporo zaoszczędzić, trzeba się tylko rozejrzeć, przyjrzeć warunkom poszczególnych sieci stawianych klientom, które pozwolą zaoszczędzić nawet do 40 groszy na litrze poszczególnych paliw. Także to jest ta zmiana, która w tym roku w majówkę działa podobnie jak wakacje i warto zapewne pochylić się nad nią, jeżeli interesują nas niższe koszty tankowania w tym okresie wyjazdowym.